Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden, a dziś witam was, słuchajcie, w drugim już odcinku z FireCity sezonu ósmego i zapraszam was oczywiście do oglądania. W sumie mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba. Jeśli tak, to możecie zostawić łapeczkę w górę, ale w ogóle powiem wam szczerze, że jest to tak drugi odcinek FireCity i z tego co pamiętacie pewnie, bądź nie, to na pierwszym odcinku widzieliście, że ta wioska była w ogóle totalnie rozwalona, w ogóle się okazało, że prawie wszystko było rozwalone tak naprawdę i ogólnie słabo z tego powodu, więc na całe szczęście miałem kopię zapasową tego świata. W ogóle ja zawsze robię FireCity kopię zapasową przed e, upowszechnieniem jakiego, upublicznieniem jakiegokolwiek już sezonu, przed startem sezonów. Zawsze tak robiłem, że robię kopię zapasową jednak, na w razie czego na takie chociażby przypadki, kiedy by ktoś to rozwalił, bo w sumie uważam, że jest to warte robienia kopii zapasowej, bo wtedy też przy okazji jak ktoś właściwie mnie poinformuje z graczy, ej słuchaj Fire, coś jest nie tak, cała wioska rozwalona, to, to od razu aha, dobra, już zapasową i sobie i tutaj grać po prostu jakby już na FireCity i rozpocząć to jakoś, słuchajcie. A mam nadzieję w ogóle, że pierwszy odcinek z Minecraft Legends wam się w ogóle spodobał, swoją drogą. E, I film z Robloxa, który będzie, który był, znaczy, bo w sumie ten film teraz nagrywam z FireCity, ale e, tam czekacie na premierę dopiero tego filmu z Robloxa. I oczywiście ten film z FireCity, który teraz oglądacie, jest robiony w nowym, w nowym systemie montażowym, tak sobie to nazwałem. A chodzi dokładniej o to, e, chodzi dokładniej o to po prostu, bo to jest w nowym takim systemie montażowym. Chodzi o to, że po prostu ja pewien, pewne etapy zrobiłem, czyli na początku e, na przykład powiedzmy tnę film, cały materiał jakby, bez dźwięku, bez muzyki, bo chodzi o to, żebyście, słucha, żeby słuchajcie ten, bo patrząc jak montowałem zawsze filmy zazwyczaj, to okazywało się, że tam na przykład jak już dogrywam dźwięk bądź coś mówię, jak już w trakcie kiedy nagrywam, dogrywam dźwięk w montażu, to się okazuje, że potem jak montuję dopiero materiał, ten cały jakby tutaj ca- całe wszystko co widzicie, to się okazuje, że niektóre słowa, mu, mu, że potem jakby moje dialogi trochę nie mają sensu, bo są albo za szybko mówione, da, znaczy zazwyczaj za szybko, rzadko kiedy jest to, z, jest to cofnięte właśnie w drugą stronę i za szybko ja coś mówię, a dopiero potem się coś wydarza. Więc jest to, więc jest to takie, słuchajcie, ten właśnie No i właśnie, że ja za szybko mówię i potem e, przez to, że według montażu tam za szybko coś powiem, to materiał dalej leci, ale moje słowa są szybciej mówione niż jest dana czynność, na przykład powiedzmy robiona. Na przykład przykładowo, gdybym powiedział teraz, że e, idę tutaj wprost i zobaczymy może co jest tutaj w środku, może się prześpimy, to tak naprawdę mm, dopiero może byśmy widzieli, że jak ja mówiłem, że, że prześpimy się w tym domku, to e, materiał by był, że już dawno byśmy pewnie wstali, czy coś w tym stylu, wiecie, że to by poszło do przodu, więc tak sobie zrobiłem, że na początku będę montował po prostu cały materiał, potem będę dodawał na przykład e, dodawał swój, e, swój głos, czyli to, co mówię i w ogóle, a potem ewentualnie, a potem jeszcze muzykę właśnie. Albo, znaczy z tą muzyką i z dodawaniem, e, z montowaniem mojego, moich słów, no to jakby to już, słuchajcie, kolejność dowolna, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby na początku już głównie zmontować, właśnie, głównie zmontować właśnie e, ten materiał, co nie, żeby to jakoś też wyglądało i miało jednak ręce i nogi. O kurde, tutaj słuchajcie, w ogóle drabiny nie ma przy tym statku, a jestem ciekaw, co jest swoją drogą tamten. Bo wiecie, bo tutaj e, budowniczy FireCity zbudował e, właśnie statek, taki ten, i w ogóle według mnie on mega już wygląda swoją drogą, więc po prostu jestem ciekaw, co w nim jest. Słuchajcie, naprawdę mnie to ciekawi, więc zobaczymy. Ej, to naprawdę ładnie wygląda ten statek swoją drogą. No i właśnie po prostu tak sobie e, po prostu widzowie stworzyłem taki jakby system montażowy, tak to nazwijmy. Taki trochę lepszy uważam, znaczy zobaczymy jakby. Bo no, ale kurde, ten statek ciekawie wygląda. Kurde, a tutaj w ogóle pusto jest, widzę. Znaczy jest dużo tych pochodni, co też jest ciekawe, uważam, mega fajne. Nie no, mi naprawdę się to na przykład podoba swoją drogą. Myśl, myślę, że to jest mega ten, ten statek cały. Według mnie tutaj spoko to wygląda, naprawdę szacun. Szacun, naprawdę fajnie to zbudowane zostało. Mega, naprawdę mega sztos. No to ten tu teraz zostanę chyba tym kapitanem. Jo, kapitan YouFire jeden. Jo, będę piratem. Pi Pirate Fire, Pirat Fire One. Pirat. Tak, to, to brzmi ciekawie. Tak, dobra. No, ale i ogólnie jakby e, też e, przez to, bo zau- pewnie zauważyliście, że premiery filmów są prawie co miesiąc. Jest jeden film i powiedzmy tam jeden bądź dwa shorty załóżmy. Plus tam oczywiście jeszcze kilka postów w ogóle, więc to jest, oczywiście postów jest dużo w miarę. Ale to też dlatego, słuchajcie, że obecnie dużo pracuję.
Więc e, też staram się znaleźć, jak mam wolną chwilę, to też staram się znaleźć tak czas na to, żeby na spokojnie na przykład zmontować dany film i, i go ogarnąć, bo to nie jest też tak, że e, no bo wiecie, jak człowiek pracuje, no to też po pracy wraca, no to jest trochę jednak zmęczony, ale ja staram się po prostu też tak w miarę, jak, e, jak mam czas, e, jak mam jakiś dzień wolny, bądź mam naprawdę kilka godzin przed, bądź mam na późną godzinę, no to staram się tak, słuchajcie, w miarę zmontować ten film, żeby jakoś e, dobrze to wyglądało. W miarę tam staram się co jakiś czas to robić, żeby krok po kroczku i w końcu zrobić ten film jednak. Bo bardzo mi zależy na kanale na YouTube, na moim kanale youfire jeden. Bo to jest naprawdę, myślę, coś dla mnie po prostu ważnego, słuchajcie, więc ja po prostu jest to dla mnie coś ważnego, więc no. Więc dlatego tak premiery filmów są porozrzucane praktycznie co miesiąc niestety. Ale to właśnie przez to, że obecnie dużo pracuję, no. Znaczy dużo. Znaczy no, normalnie powiem o tak. Chyba normalnie mi się wydaje, tak w miarę normalnie, o tak nazwijmy to. Może nie powiedziałbym, że dużo, powiedzmy, że w miarę normalnie. Nie, no normalnie pracuję, normalnie. No, ja się, znaczy ja, ja z pracy jestem w ogóle zadowolony, więc akurat no. Ale no, jednak myślę, że zmienimy temat, no bo to taki ten, teraz w ogóle są te wakacje, no to też e, tam już wam życzyłem wszystkiego najlepszego w te wakacje. Pewnie ten film dopiero wpadnie w sierpniu, więc pewnie pod koniec tak wakacji on będzie jakoś w połowie sierpnia pewnie dopiero. Więc e, ja wam i tak życzę jeszcze udanej tej końcówki wakacji, widzowie. Życzę wam naprawdę udanej końcówki wakacji, widzowie, żebyście jeszcze dobrze jakoś spędzili tą końcówkę przed rozpoczęciem roku szkolnego. O, tutaj mamy od razu węgiel, więc ogólnie super. No ale no. Więc to tak w sumie. Tam też zauważyliście pewnie, że na kartach społeczności już to wiele razy mówiłem, że daję różne ankiety i w ogóle. Bo też jestem ciekaw waszych różnych opinii i w ogóle tak ten... No wiecie, też jakby wiecie, żeby to była inte- integralność pomiędzy widz twórca, jakby żeby to jakoś super ten było, co nie? Co uważam też jest mega swoją drogą, więc no. Ogólnie to tak właśnie. No. Ale dobra. Musimy tutaj, słuchajcie, przetrwać. Jeszcze nie ma nocy na szczęście, o dziwo. Nie, dopiero jest południe z tego co widzę, no. Bo słońce jest u góry, dobra. Jest gites. Chociaż nie, ja się teraz, słuchajcie, chyba tutaj zamknę, albo nie wiem, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, jak to pójdzie wszystko. Ale no.
Więc ogólnie to tak, jeśli chodzi z tym montażem i z tym, bo no, y, pamiętacie pewnie, że ja wam na Discordzie chyba też i na, na serwerze Discordu, którego oczywiście link macie w opisie, polecam wbić, wiadomo, ale też na karcie społeczność mówiłem, że mam nowy system montażowy, który będzie właśnie w drugim odcinku FireCity przedstawiony. Właśnie to jest ten odcinek, słuchajcie, gdzie zobaczycie. I oczywiście pamiętam cały czas, żeby a, nagrać dla was lepszą wersję tego, jak instalować mody na Minecraft Bedrock Edition na chociażby telefon, bo tam dostawałem kilka komentarzy, że mm, za mało to, za mały jest ekran ten tam, gdzie to pokazuje, bądź em, za, no za, za mały jest po prostu ten ekran, ten ekran na, e, w ogóle za mały jest jakby ten ekran, dostawałem takie komentarze, więc postaram się nagrać dla was taką lepszą wersję tego filmu po prostu, żebyście, żeby to lepiej po prostu wyglądało dla was też, słuchajcie widzowie, bo myślę, że to może być e, rzeczywiście dobry pomysł. I jeszcze mam, będę dla was robił za jakiś czas taką jedną bardziej ciekawostkę w ogóle, którą jeszcze planuję, więc e, no, więc, ale na pewno ten, e, ten właśnie e, zrobię tą lepszą wersję po prostu. I akurat powiem wam szczerze, że em, albo dobra, to akurat może powiem, zrobię sobie takiego shorta bardziej, chociaż mam nadzieję, że zdążyłbym w shorcie to opowiedzieć, bo tam też dostawałem komentarze, czy na przykład na, na Nintendo Switcha załóżmy się da, czy na konsolę jakąś się da te mody instalować, ale to myślę, że zrobię na temat shorta na przykład bardziej. Mam nadzieję, że się zmieszczę, no a jeśli nie, no to zrobię z tego film po prostu. No bo jeśli nie da się, nie będzie, nie uda, nie zmieszczę się w czasie shorta, czyli w tej minucie, w tych sześćdziesięciu sekundach, no to będę musiał zrobić, słuchajcie, film normalny wtedy. No już wtedy będę musiał tak, rzeczywiście. Mam nadzieję ogólnie, że jakby jeśli, jeśli wam się spodoba mój kanał, to możecie też, jeśli jest tutaj ktoś nowy, to strzelcie suba z dzwonkiem na tym kanale. Wtedy dostajecie też powiadomienia o nowych filmach. Więc myślę, że warto, a też nie jestem jakimś youtuberem, który często publikuje, który jest, który aż tak często publikuje filmy jak większość youtuberów, więc przy okazji subskrybując mnie macie o tyle chociażby ciekawie, że możecie pooglądać sobie inne rzeczy na YouTube, zanim coś wrzucę, plus możecie sobie oglądać, jeśli macie Netflixa bądź e, inne te streamingowe, e, streamingowe subskrypcje, no to możecie sobie tam coś oglądać, bo e, póki nie opublikuję nowego filmu, więc ogólnie jest o tyle ciekawie, że możecie wtedy sobie nadrabiać tam swoje rzeczy, zaległości. Więc e, są jakieś plusy, a są też pewnie minusy, bo no przez to, że nie publikuję ciągle filmów, nie jestem daily youtuberem i no i przez to może tych filmów nie jest aż tyle.
Ciągle, ale i tak mam ich sporo, bo jest obecnie ich chyba pięćset osiem, pie, pół, pięćset pięćdziesiąt osiem bądź pięćdziesiąt dziewięć. Chyba pięćdziesiąt osiem, o ile kojarzę. Jakby co, możecie mnie poprawić w komentarzach. E, komentarze są do waszej dyspozycji, możecie mnie tam spokojnie poprawiać. Piszcie, co chcecie, naprawdę. No, bo jestem też ciekaw waszych oczywiście opinii. I w sumie możecie też napisać, jeśli dotrwaliście do tej minuty, co, czy sądzicie, że, czy widzicie różnicę pomiędzy tym montażem a poprzednim, bo nie wiem, może nie ma żadnej różnicy, się okaże i może to ja sobie coś ubzdurałem, że chodzi o to, że tam za, jak wam opowiadałem tam e, kilka minut temu właśnie, że odnośnie tego, że jak montuję to za szybko, za wolno i w ogóle, więc no, ale to wszystko się zobaczy, słuchajcie, mam nadzieję ogólnie, że jest w miarę gites. Ale możecie też właśnie napisać w komentarzach, czy wam się obecnie taki system montażu podoba, taki, takie coś. Więc możecie też napisać w komentarzach, bo po prostu jestem ciekaw waszych też na ten temat opinii, jakby nie patrzeć. E, no bo wiadomo, jestem bardzo ciekaw waszych opinii po prostu na ten temat, naprawdę, więc no. Myślę, że powoli będziemy już kończyć, ale to jeszcze chwila, więc em, no myślę, że mam nadzieję, że odcinek wam się ogólnie spodobał. Tutaj w ogóle już widzę, jest noc, więc jeszcze pada cały czas od kilku minut, więc ciekawie. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to możecie strzelić łapeczkę w górę. No jeśli nie, no to wiadomo. No i jeśli chcecie, to możecie właśnie strzelić sobie z dzwonkiem na tym kanale. A mi to naprawdę, myślę, też pomaga i no po prostu, wiecie, wszyscy jesteśmy szczęśliwi, no. Wy dostajecie powiadomienie, a jestem szczęśliwy, że mam kolejnego widza bądź widzkę. No. I w sumie no. Więc e, z tej strony był Fire One, widzimy się jeszcze długo w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że z FireCity, acz może z innej serii, będzie pewnie jeszcze kilka odcinków z Minecraft Legends. Tak, będzie, będzie naprawdę kilka odcinków z Minecraft Legends. No i siemano, cześć, pa, z tej strony był Fire One, widzimy się jeszcze długo, ja wam życzę udanej końcówki wakacji w sierpniu. No i jeszcze raz siemano, cześć, pa, to cześć, z tej strony był Fire One, to do zobaczenia w kolejnym odcinku, to cześć.